Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny film, można powiedzieć, z serii pytania od publiczności. Zapraszam do oglądania. Witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak we wstępie powiedziałem, pytanie od widzów, które brzmi: co lepiej kupować? Sztabki czy monety? No i chciałem się podzielić moim subiektywnym zdaniem. Nie jest to jak zwykle porada inwestycyjna. Tylko no, <clears throat> ja podszedłem do tego tematu w ten sposób, no, że stwierdziłem, w jaki sposób na końcu do czego mi służą te walory. Czyli chcę na nich <laughs> zarobić, no nie oszukujmy się. Oprócz tego, że dają mi jakąś tam przyjemność ze zbieractwa, to finalnie chcę je spieniężyć. Więc zastanowiłem się numer jeden, komu ja to sprzedam. Na rynku wtórnym no zdecydowanie mogę więcej zarobić, ale rynek wtórny jest na tyle, nazwijmy to, kapryśny, że nie sprzedam wszystkiego. No i zobaczcie, tego typu walory, czyli monety bulionowe, Krugerrand, tutaj mamy właśnie wszystkie monety z kanonu, oprócz chyba orła nie wyciągnąłem, Filharmonik, są mega rozpoznawalne. Mogę je bardzo łatwo zweryfikować. Każda moneta ma swoją wagę, zazwyczaj jest to uncja trojańska, te 31,1, no, troszkę zazwyczaj więcej, no ale mamy średnicę, mamy wagę, mamy wymiar. Oczywiście nagram osobny film, już się do tego zabieram, jak weryfikować takie monety.
Właśnie takimi, nazwijmy to, domowymi sposobami. No i rozpoznawalność. Są to walory, które są, kurde, od wielu lat, no, na rynkach, na całym świecie, nie tylko u nas. Więc wszędzie możemy je spieniężyć. Zarówno złoto, jak i srebro. Mój ulubiony liść klonowy. No, jak wezmę sobie ją, <clears throat> taką monetę wsadzę do portfela w kieszeń razem z innymi pieniędzmi, środkami, mogę przejechać granicę i spieniężyć to w każdym dosłownie kraju. Natomiast ze sztabką jest trochę inaczej. 90% sztabek, no ja <laughs> od razu się przyznam bez bicia, nie jestem fanem sztabek. Większość sztabek sprzedawane jest w certipakach. No i w tych certipaki powodują to, że my nie możemy sobie, tak jak, nie wiem, łapiemy sobie monetkę, powiedzmy, łatwiej będzie otworzyć takiego kangurka. O, nie przygotowałem wcześniej, ale mam kontakt z tym srebrem, mogę go wyciągnąć. Mam tam monetkę, którą sobie macam normalnie dłońmi. Natomiast w przypadku sztabek no już nie mam tej możliwości. One są zawsze, nawet te sztabki, które ja posiadam, po prostu zachwyciły mnie, a do tego to dojdę. No, te certipaki powodują to, że jeżeli ja wyciągnę taką srebrną sztabkę z certipaku, to tracę możliwość jej weryfikacji, rozpoznawalności. No i wtedy, no w większości przypadkach jedna możliwość weryfikacji to albo użycie spektrometrów w specjalnych punktach u dealerów na przykład, czy też ewentualnie jakieś takie mechaniczne sposoby w stylu nadpiłowanie takiej sztabki, czy użycie cieczy probierskiej. No wiadomo, większość ludzi, którzy już dużo się zajmują jakby metalami szlachetnymi, no to łatwiej rozpoznają. Natomiast nadal jest to duża, duża jakaś niewiadoma. No zobaczcie, tutaj w tej sztabce, którą posiadam, mamy z tyłu certyfikat. I on jest takim wyznacznikiem tego, że to jest oryginalna sztabka. Ona też jest opakowana w folikę. Może tego nie widać tak dobrze, bo ona przylega dobrze do metalu. No i sztabka mnie zachwyciła. To jest ten kolejny punkt. Różnorodność i aspekt taki, nazwijmy to wizualny.
To już jest kwestia indywidualna każdego człowieka, jak to się mówi, o gustach się nie rozmawia. Natomiast no, monety mi się zdecydowanie bardziej podobają. Jest duży wybór, ale akurat właśnie na przykład te sztabki Germanii strasznie mnie zachwyciły, że takiej jednej uncji lanej one występują. No strasznie mi się podobają, powolutku sobie je tak dobieram raz na jakiś czas. <coughs> Przepraszam. Co tutaj? Taka mini alternatywa. Sztabko moneta. Sztabko monety Smok Spearmint. Jest to połączenie właśnie walorów monety, czyli mamy te wszystkie wymiary, które możemy sobie posprawdzać ze sztabką, bo przyjmują taką formę właśnie takiej kwadratowej sztabki. To jest chyba ten, chociaż nie, 2018 chyba jest najstarszy. Mam już wszystkie, jeszcze czekam na kolejne, bo już się pokazał wizerunek. I to jest jakby sztabka, która alternatywa do sztabek, która mi się podoba. Zwłaszcza ta z tymi smokami. No fajna sprawa. Polecam, tam wzrost na nich jest bardzo duży teraz. Zresztą chyba wszystkie produkty <laughs> Spert. O, to jest tam pierwsza. Rośnie im ich wartość w czasie. <clears throat> Natomiast no monet, rozpoznawalność, nie tylko kanoniczna, szóstka, piątka <laughs> może teraz, ale także znane serie w stylu Panda. Nie? To są monety, które każdy rozpozna i każdy bardzo chętnie je od nas odkupi w momencie, gdy będziemy chcieli je sprzedawać. Więc to jest też powód, dlaczego ja bardziej skłaniam się do kolekcjonowania i inwestowania w monety w srebrze. <clears throat> To, co jakby stoi po stronie sztabek, akurat może nie tych, które ja mam, ale bardzo często i chyba częściej to jest w złocie niż w srebrze, spread na walorach inwestycyjnych w postaci sztabek jest zdecydowanie mniejszy niż spread na monetach.
Odpada prawdopodobnie producentowi ten koszt no, wybicia jej, całej tej, nie wiem, stworzenia stempla i z tym związanych kosztów. Natomiast, no nie oszukujmy się, też są sztabki, które mają olbrzymie spready. Tutaj jedna uncja zwykłego bulionu zdecydowanie tańsza niż takie lane sztabki Germanii. No i to kwestia od tego, od sztabki zależy. Ale no jest to jakiś tam punkt jeden, który mogę przyznać za sztabką. No dobra, to chyba tyle w temacie. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i do następnego.